Cześć, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na kanale GameScarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek Planet Coastera. A jak widzicie, się dzieje, chociaż może finansowo dzieje się dużo gorzej, ale dzieje się, w sensie widzicie. Kto jest na Instagramie, ten widział, kto nie jest na Instagramie, nie widział, ale zaraz pokażę wszystko co i jak. Słuchajcie, park świąteczny trochę się powiększa. <laughs> W sensie, to co tutaj widzicie, to jest na razie początek budowy parkingu. Z tym, że musiałam zrobić tutaj coś takiego, dlatego że stwierdziłam, że dziwne byłoby, gdyby ten parking, jakby samochody wjeżdżały stąd, gdzie tutaj nie mogłam już edytować ścieżki na wysokości, czy za, za, ty, za tą ozdobą, w sensie ozdobą, Boże, co ja mówię, za tym wejściem. Więc jedynie mogłam ją poszerzyć tutaj, więc chciałam zrobić, że niby tędy ludzie sobie przychodzą pieszo, jak idą do parku, a tędy sobie wyjeżdżają, więc zrobiłam tutaj jakiś taki dziwny zakręt podziemny i, i mam nadzieję, że wygląda to w miarę legitnie i tutaj sobie wyjeżdżają i mogą sobie zaparkować swoje samochody. Niestety te samochody też się świecą, nie wiem dlaczego, ale no dobra, niech te światła będą włączone, niech już sobie tak stoją. Ale to nie jest wszystko, jeżeli chodzi o zmiany w tym naszym świątecznym parku, ponieważ tutaj powstała też nowa atrakcja, zbudowałam ją, ozdobiłam kolejki, żeby ludzie mieli tutaj bardziej taki świąteczny klimat. To chyba widzieliście, to robiliśmy ostatnio, ale tutaj jeszcze tego nie ozdobiłam, natomiast nowością jest to. I to też nie do końca jest i skończona atrakcja, zaraz się nią przyjedziemy, zaraz wam o niej opowiem, ale muszę wam powiedzieć, że jestem mega dumna z tego domku z piernika, ponieważ sama go zrobiłam, sama go zbudowałam i sama go ozdabiałam, żeby był taki świąteczny, ponieważ w tym domku ukryta jest, jak widzicie, tej atrakcji, e, hmm, jak to nazwać? Kolejka? No, żeby to wyglądało lepiej, żeby to nie było takie zwykłe płaskie. E, I tutaj mamy bardzo dużo ludzi na te atrakcje i tak ojoj, e, come back, e, ojeju, jeju, że jest e, za długa i że za długo stoją w tej kolejce, no nie wywołuje ta atrakcja w ludziach zbyt pozytywnych emocji, ale spójrzcie, mamy tutaj też sztuczne ognie w trakcie tej przejażdżki. No i tutaj powinno być jeszcze więcej ozdób, ale może, żeby wam to wszystko dobrze pokazać, przejedziemy się tą atrakcją, a potem ja się zastanowię, co zrobić, żeby tutaj było lepiej, jeśli chodzi o może, nie wiem, prędkość. A może tutaj prędkość zwiększymy do dziesięciu. I tutaj bym chciała, żeby nie blokować stacji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A my sobie wejdziemy w kamerę przejażdżki, żeby wam tutaj to pokazać wszystko.
O, chwila, chwila, chwila. O, tu sobie będziemy startować. I będziemy sobie jechać. Z kim my jedziemy? Proszę mi powiedzieć. O, samotni. Och nie, tu ludzie tam czekają w kolejce, a puste wagoniki jadą. No trudno. Ta atrakcja będzie oczywiście jeszcze w jakiś tam sposób dopieszczana, dlatego że, no jak widzicie, tutaj jest pustka, tylko z tej strony widać te niektóre ozdoby, ale spokojnie, wszystko, wszystko tutaj ogarniemy. Ja na dzisiaj mam bardzo ambitny plan i tym ambitnym planem jest to, że wam pokażę mniej więcej, jak zbudować kolejkę. Jezu, kocham. Kocham, kocham, kocham. W życiu codziennym może niekoniecznie kocham sztuczne ognie. Sztuczne ognie, fajerwerki, jak zwał, tak zwał. Dlatego, że no niestety bardzo negatywnie to wpływa na zwierzęta, prawda? Ja już pomijam kwestię, że psy się boją, koty się boją, ale latające zwierzęta, zresztą każdy tę historię zna, każdy wie co i jak, więc ja nie jestem jakimś zwolennikiem tego wielkim. Natomiast w grze bardzo lubię to wrzucać, dlatego że no to jest gra, więc tutaj nikomu krzywda się nie stanie z tego powodu. Ale jeżeli ktoś jest bardzo wyczulony i, i bardzo też w grze mu takie rzeczy przeszkadzają, to mam dla was dobrą wiadomość, ponieważ tutaj też są wszelkiego typu lasery i inne tego typu rzeczy, mniej szkodliwe i też dające super efekty, więc też można się tym bawić w taki sposób. No i dzisiaj mamy w planach pokazać Wam budowę coastera. Jeżeli jesteście zainteresowani budową takich domków, to ja właśnie przed chwilą nagrałam odcinek z Planet Zoo i tam będzie troszeczkę o budowie opowiedziane. Tak może niespecjalnie mądrze jakoś to wytłumaczyłam, bo ciężko jest mi tłumaczyć, jak to budować, ale pokazałam co i jak, więc myślę, że jeżeli chcecie zacząć przygodę z budowaniem w tych grach, to spokojnie możecie sobie zobaczyć. W Planet Coasterze i w Planet Zoo buduje się dokładnie tak samo, bo te gry działają właśnie tak samo. Jak ja bym się normalnie przejechała czymś takim. Ale że wzrosła ocena pięć dziewięć? Pięknie, to możemy to puszczać i zobaczymy, czy ludzie będą tutaj skorzy do wejścia na tę atrakcję. I mam nadzieję, że ta kolejka będzie troszeczkę szybciej mijać. Zobaczymy. Tutaj ciężko przewidzieć, no i tak będzie bardzo długa. Siedem pojazdów, no siedem pojazdów. Hmm, zobaczymy. Na pewno nie chcę, żeby tutaj to się blokowało. I mamy bardzo mało pieniędzy, mamy bardzo duże straty i nie wiem, na czym my tak tracimy te pieniądze, więc będę musiała tutaj wejść i sobie zobaczyć. Najpierw sobie odkryjemy tutaj te rzeczy. Bo jak budowałam tę atrakcję, mieliśmy bardzo dużo pieniędzy. Jak ją postawiłam, to teraz mamy same straty, więc może to ona powoduje straty. Tak też może być. Finanse.
No najwięcej na pracowników wydajemy, no ale ja muszę pracowników mieć dobrze opłaconych, bo oni potem nie chcą mi pracować. W tej grze jest dużo gorzej, jeżeli chodzi o pracowników niż w Planet Zoo. Uwierzcie mi. A tutaj wyszkolisz pracownika, tyle hajsu na niego wydasz, on się wam usunie, bo stwierdzi, że, że zmęczony. No to tak być nie może. No i tak jest lepiej. Tutaj trochę wjeżdżają, trochę czekają, aż będą mogli wysiąść, ale nic się nie blokuje aż tak. Zabawa zabawą, pięknie, ładnie wszystko, a my przyjdziemy sobie teraz popatrzeć na coastera, którego będziemy budować. Słuchajcie, jeżeli wy totalnie nie potraficie budować takich rzeczy, totalnie kolejki to coś dla was nie do ogarnięcia, to macie gotowe projekty. Po prostu wybieracie sobie i stawiacie sobie gdzieś projekt, który wam się podoba. Możecie zobaczyć sobie jego cenę, jego oceny, wszystko, dosłownie wszystko na temat dalej, danej kolejki. Ale jeżeli chcecie budować sami, no to wchodzicie sobie tutaj w custom i szukacie sobie odpowiedniego coastera. My będziemy na razie budować coś, co będzie i dla młodszych, i dla starszych, ale nie będzie super takie ekstremalne, dlatego że bardzo chcę zrobić zwykły, prosty coaster. Taki nie za drogi, no bo jednak wiecie, no nie może być <laughs> mega drogo, bo my nie mamy nie wiadomo ile pieniędzy. Ten Dragon jest za tysiąc dziewięćset dwadzieścia, tutaj mamy za tysiąc dziewięćset dwadzieścia też i Wendigo tysiąc dziewięćset dwadzieścia, ale żadna z tych rzeczy nie jest świąteczna. No to zdecydowanie nie jest świąteczna, chyba że będę mogła zmienić... O Jezu, Ghostbusters. Chyba że będę mogła zmienić wygląd kolejki. No ale na pewno będziemy sobie coś z tego budować. Troszkę się zastanawiam nad tym drewnianym, bo drewniane są piękne. Na pewno kojarzycie drewniane coastery. To jest w ogóle magia. Takie stare, vintage i też bym chciała sobie postawić. Ale zaczniemy sobie od tych takich spokojnych. I na spokojnych będzie też łatwiej mi wyjaśnić co i jak, jeśli chodzi o takie atrakcje. Ale wybudujemy sobie to tutaj, żebyśmy tak mieli go w miarę przy wejściu i szukamy sobie odpowiedniej odległości od ścieżki, bo pamiętajcie o tym, że musimy zrobić też wejście, wyjście, żeby ludzie mogli swobodnie z coastera skorzystać. Budowę zaczynamy sobie oczywiście od tego, że musimy mieć wyjazd do góry, jak w każdej kolejce, no bo kolejka musi wyjechać, żeby móc się napędzić. Myślę, że każdy z nas fizykę w szkole miał i mniej więcej <laughs> wie, jak takie rzeczy działają, więc tutaj kwestię tego tłumaczenia, dlaczego tak, a nie inaczej, pominę.
No i mamy wyjazd. Pamiętajcie o tym, że oczywiście my możemy sobie tutaj ten wyjazd zrobić nie wiadomo jak chcemy wysoki, ale musimy do tego podejść realistycznie, bo ta gra jest w pewien sposób realistyczna, czyli nie róbcie, jak macie ten rollercoaster familijny, tak jak my, nie wiadomo jak stromego i nie wiadomo jak ostrego zjazdu, bo typ rollercoastera tutaj jest ważny. Wybierając rollercoastera familijnego, wybieracie rollercoastera, na którego mogą wchodzić też dzieci. Więc porównując, nie wiem, no Energylandia jest mi najbliższa i też mam wrażenie, że chyba wy też <laughs> prędzej byliście w Energylandii niż w jakimś Disneylandzie. Ale w Energylandii takim rollercoasterem familijnym są te takie dziecięce, kurczę, nie pamiętam jak one się nazywają. Ale jest taki, ja na nim nie jeździłam akurat nigdy. No ale tam mogą swobodnie wchodzić rodzice, dzieci, no i jednak są szyny, jest kolejka i się zjeżdża. No, Hyperion na pewno nie jest familijnym coasterem. Hyperion to będzie, moi drodzy, żelazny i to będzie któryś z tych Giga albo Hyper, nie wiem, nie mam aż takiej wiedzy. No ale my wybraliśmy familijny, więc musimy pamiętać o tym, że to musimy dostosować też pod dzieci, czyli on nie może mieć super jakiejś nie wiadomo jak wysokiego wjazdu do góry. I tutaj sobie go będziemy teraz robić płasko. Może z takim delikatnym zjazdem, żeby jednak jak tutaj wyjedzie, już zaczął zjeżdżać. I słuchajcie, kolejna rzecz jest taka, że jak robicie takie rzeczy, to owszem, możecie zrobić taki zjazd, nie? Taki super na sam dół, ale w tej grze, jeśli robiąc taki zjazd, wy nagle postanowicie zrobić taki ostry zakręt, to ludzie będą się bać, bo to jest zdecydowanie za ostry zakręt i w ogóle nie jest wyprofilowany. Więc jeżeli chcecie zrobić taki zakręt, to powinniście go bardziej wyprofilować w ten sposób, troszkę go załagodzić, o, i obrócić tory do środka. Rozumiecie? Tutaj zjeżdżamy i mamy obrót torów. I w tym momencie, kiedy zrobicie taki duży łuk, a nie taki mały, ludzie będą czuli się bardziej tutaj bezpiecznie i jak puścicie test, to ten współczynnik strachu nie będzie za wysoki. A dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli zbudujecie kolejkę, która może i będzie mieć współczynnik podekscytowania na maksa, ale współczynnik strachu będzie bardzo duży, to ludzie na tę kolejkę nie będą wchodzić. I możemy sobie puścić test i ja wam to pokażę na liczbach, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Sobie kolejka wyjeżdża. Właściwie jest bardzo stroma ta kolejka. Przegięłam trochę z wysokością, no ale nieważne. Przyspieszymy to. Patrzcie cały czas sobie na te liczby. Tutaj jesteśmy kolejką, tu mamy te liczby. Dobra, i będzie zjazd. Tutaj podekscytowanie zaczyna opadać. Oho, i kolejka będzie zjeżdżać. Ona strasznie długa jest.
I patrzcie na współczynnik strachu. O, rośnie, ale do pięciu. Nie? A teraz zrobimy sobie to samo, tylko usuniemy sobie ten fragment i zrobimy go tak, jak to powinno, znaczy, jak podejrzewam, że większość z was robi. Tutaj sobie tego nie zmniejszacie, robicie sobie tak. Jeszcze co gorsze, zrobicie sobie to tak. O, i długość. Nie wiem jaka jest, chyba jest taka standardowo. Chwila, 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 bo muszę to cofnąć do tego, jak to było oryginalnie, żeby wam to pokazać. No tak, to było oryginalnie, dobra. I zostawmy to tak. I puśćmy sobie od nowa test. Pamiętajcie, że tam współczynnik strachu był pięć, czyli na zielonym. Nie powinniśmy raczej dotykać tych czerwonych wartości nigdzie. I zobaczcie sobie w momencie, kiedy ta kolejka będzie tutaj na tym zakręcie. Dobra, będzie zjeżdżać. Jesteśmy u góry, ale w momencie, kiedy ona dojedzie do tego etapu, tutaj patrzcie na ten strach. Widzicie? dziewięć, dziesięć. <laughs> Więc dlatego trzeba o tym pamiętać. Kiedy jest taka wielka prędkość, nie możecie robić super ostrych zakrętów, bo to nie jest przyjemne dla nikogo. Nawet wy, jeżdżąc na rollercoasterze, nie bylibyście zachwyceni z takiego zakrętu. Jeżeli byliście w słynnej Energylandii, o której powtórzę, której nazwę powtórzę dziesięć razy, i kojarzycie kolejki, kojarzycie Hyperiona, kojarzycie Zadrę, to tam są owszem zakręty, ale to są dosyć duże łuki. To nie są takie ostre łuki. Więc pamiętajcie o tym, jak tworzycie też kolejki tutaj, bo to jest naprawdę na tej samej zasadzie. A skoro już sobie wyjaśniliśmy to, to możemy teraz przejść do, moi drodzy, do tego, co lubimy najbardziej, czyli samej budowy. No i tutaj mamy wyjazd, więc od razu robimy sobie zjazd. I wychodzi na to, że mniej więcej mamy kolejkę. Oczywiście testy wciąż muszą trwać, żebyśmy wiedzieli co i jak. Roller coaster nie jest zbyt emocjonujący, w sensie ta przejażdżka nie jest jakaś nie wiadomo jak skomplikowana, no bo też wiadomo, że jak już wspominaliśmy, jest to coaster familijny, więc nie może mieć nie wiadomo jakich tutaj ekscesów. Jeśli chodzi o Kolejkę, to się zastanawiam, to co to jest to Wendigo? Jakiś robal? Coś w tym stylu? Tutaj mamy ducha, a tutaj mamy smoka. No dobrze byłoby, żebyśmy mieli coś lepszego niż smoka, no. Chociaż smok to może nie jest tak źle. O, czekajcie, bo mamy jeszcze jedną tutaj rzecz. Jeszcze jedną rzecz mamy tutaj. Wejście. Musimy sobie zmienić na tę stronę, bo to z tej strony ma być wejście. Proszę mi wykazać, jaka będzie ostateczna ocena tego coastera. A my się też nim przejedziemy, żebyśmy wiedzieli co i jak. Nie wiem, no z tej perspektywy to widzimy tylko głowę smoka, więc chyba lepiej z tej. Nie no, jakieś emocje muszą być przy tym zjeździe. Tylko to jest tak długa kolejka, że chyba ją podzielę na dwie, bo godzinę to zjeżdża. Uuu, jak fajnie, bi- fajnie bijemy głową kolejki. Bo ja mam wyłączone, wiecie, <laughs> jak się to nazywa? A, kolizję. Tak, i tutaj w tym fragmencie jest śmiesznie, bo no jednak uderza jakby kolejka, więc dobrze byłoby to mimo wszystko tutaj sobie to zaznaczyć i podnieść to do góry. Żeby nie było tego efektu uderzania. Ale oprócz tego zaznaczymy sobie tutaj całość, moi drodzy. Całość, całość, całość. O, w ten sposób. I wygładzimy sobie to wszystko. Żeby było ładniej, lepiej. To też jest bardzo ważne przy tych kolejkach. I przyspieszmy sobie to, zobaczymy, jaka będzie ostateczna ocena tej atrakcji. No stawiam, że będzie średniakiem raczej.
Dosyć duże w dwóch miejscach ma um, wskaźnik strachu, więc nie wiem, jak to będzie ostatecznie zrobione. A, ale jest dobrze. pięć sześćdziesiąt cztery, cztery trzydzieści na zielono, czyli jest ok. No te podekscytowanie trochę mogłoby być większe, jednak ludzie nie są zbyt podekscytowani, więc próbujemy sobie zrobić tak, że podzielimy sobie to na mniejsze dwie kolejki. Po dziewięć, po osiem dwie i zobaczymy, czy nie będzie lepiej, bo czasami jak są zbyt długie kolejki, no to zdecydowanie gorzej jest odbierany cał-, cały przejazd, więc czasami warto to podzielić, a czasami lepiej mieć jedną, w zależności. Zobaczymy sobie, jak będzie w tym wypadku. pięć dziewięćdziesiąt sześć. No zdecydowanie ludziom bardziej się to podoba w tej wersji, ale mnie to nie satysfakcjonuje, bo ja bym chciała mieć więcej niż pięć dziewięćdziesiąt sześć. Więc może coś zrobimy sobie tutaj. Taki zjazd i wyjazd, wiecie, wyżej, niżej. Może to troszkę nam podbije jeszcze efekt, bo chciałabym, żeby było na zielono podekscytowanie, a nie na żółto. Nie, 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 nie. Atrakcja działa i wypadałoby, żeby zaczęła na siebie zarabiać, ale zanim zacznie na siebie zarabiać, musimy sobie zrobić tutaj wejście i wyjście. Ale żeby zrobić wejście i wyjście, potrzebuję tutaj, słuchajcie, samej budowy, tutaj custom, dlatego że ja nie chcę strzelać, gdzie powinny być wejścia, wyjścia. Chcę sobie wszystko ładnie dopasować, więc lecimy sobie teraz do ścian, lecimy sobie do łuków i my mamy tutaj niby piernikowy. Czy ja chcę piernikowy? Może zrobimy sobie teraz to, jak to się nazywa? Malowane drewno. Hmm. Bo coś bym chciała takiego, <laughs> żeby to było... Ale że ja jestem pogadana, nie? Może takie? A może cegłę? Co my tutaj mamy w tym miasteczku najczęściej wykorzystywane? No tutaj raczej jest piernik wszędzie, bo wszystko jest z piernika, no bo to jest świąteczne miasteczko, więc piernik od razu tak od-, nam się nasuwa. Więc może faktycznie ten piernik byłby najlepszy, albo ta cegła. Nie no, ten kamień spróbujemy. Spróbujemy kamień, pofiltrujemy sobie to, żeby nam mm, nic nie przeszkadzało. Klasyczny, współczesny. O, ten będzie zdecydowanie najlepszy. O, i teraz możemy sobie budować. No bo jak wam wspomniałam, chcę sobie zrobić tutaj wejście, wyjście, a żeby zrobić normalnie wejście, wyjście, potrzebuję sobie to ładnie wszystko ogarnąć. I tak, zrobimy sobie na razie dwie ściany tu.
na wysokości tej kolejki. Na tym podwyższeniu. Nie tak od ziemi, tylko tutaj na tym podwyższeniu. Shiftem podnosimy w górę. Zetką obracamy, żeby było równo. Dobra. I mamy to. I zrobimy sobie też to z tej strony. I tu sobie zrobimy tak, tu sobie zrobimy tak. Tak i tak. Zrobimy sobie tutaj dwa łuki. I zamkniemy to w ten sposób. Robię to po to, że teraz jak będę robić wejścia i wyjścia, <laughs> będę dokładnie wiedzieć, gdzie dać jedno i gdzie dać drugie. Wejście gotowe, priorytetowe również, wszystko działa, trzy zero jeden, bardzo proszę, otwieramy naszego dragona, którego mam nadzieję niedługo zmienimy, jeżeli chodzi o kolejkę. Chociaż w sumie smok to chyba też, nie? Że Azja, w Azji coś było z Chinami może? Że to się tak jakoś wiązało? Ustawmy na razie za dwanaście wejściówkę. No, chciałabym, żeby już to na siebie zarabiało po prostu, dlatego to w, tej, w tym momencie otwieramy, ale ja muszę tutaj zbudować wejście, jakieś ozdoby świąteczne i inne tego typu rzeczy. Pamiętajcie o tym, żeby ustawiać tutaj minimum trzy czwarte. I jest jeszcze jedna rzecz, którą sobie tutaj zrobimy, ponieważ e, dodamy sobie tutaj, czekajcie, gdzie to się robiło? To się gdzieś tutaj robiło, dodawało się dźwięk. A my chcemy dźwięk i my chcemy, żeby coś ładnie tutaj grało, takiego świątecznego. Dobra. I zobaczmy, ludzie powinni teraz zacząć powoli schodzić się do naszej atrakcji. A ja jeszcze sobie tutaj zrobię... To trochę krzywo jest, strasznie mnie to denerwuje, ale zrobimy sobie tutaj jeszcze jedną rzecz i właśnie ogarniemy to tak. No i teraz to powoli zaczyna wszystko wyglądać. To te, teraz to mi się podoba. Oczywiście, że mi się podoba. Tylko coś widzę tutaj z tymi dachami będzie ciężej, ale lecimy sobie dalej. Tu jest jeszcze taka jedna sprawa, widzicie, nie? Te wejście tak średnio tu, ale jakoś tak ogarnę to chyba, wymyślę coś, żeby wyglądało dobrze. Natomiast pora sobie teraz przejść do budowania piętra tego naszego budynku. I tutaj sobie zrobimy to w ten sposób. Okej, i chyba jeszcze bym chciała, żeby ta wieżyczka była taka wyższa. Więc dodamy jej jeszcze jedno piętro. Jak sobie patrzę na te dachy, który mógłby być dobry? Ten w sumie mógłby być też dobry, ale to jest bardziej taki księżniczkowy, a muszę znaleźć coś. O, o ten mógłby być dobry.
Nie wiem, czy szary nie byłby lepszy, ale... Eh? Taki nawiedzony dom. Ale co to tak dziwnie się układa? No to, to, to mi się podoba tutaj. Wygląda to zacnie. Tylko jeszcze nie wiem, czy zielony. Ale no... dziesięć na dziesięć, moi drodzy. Czemu to tak dziwnie podskakuje? Dlaczego podskakujesz tak dziwnie? Proszę mi się to ładnie tutaj dopasować. O. Spójrzcie. Z tego może być coś dobrego, tylko kolor, kolor mi trochę nie podchodzi, może bardziej szary, ale w sumie jak damy zielony i damy potem takie zielone świąteczne ozdoby, to może to wyglądać bardzo ładnie. Więc wiecie, może faktycznie to w tym odcieniu bym zostawiła, ale myślę, że na ten moment to nie będę z tym kombinować. Chociaż pewnie będziecie smutni z tego powodu. Ale myślę, że chyba na ten moment to zostawimy. Jeszcze jedyna rzecz, którą możemy teraz zrobić, o której mogę wam powiedzieć, bo być może o tym nie wiecie, chociaż jak oglądacie moje odcinki, to powinniście wiedzieć, że można zmieniać sobie tutaj dosłownie kolory wszystkiego, a ja bardzo nie chcę, żeby to było takie zielone czy żółte, bo nie pasuje mi to do całego klimatu świątecznego. To może być czerwone, operator może być niebieski, ale sama kolejka powinna być taka bardziej zielona bądź niebieska, zobaczymy. I ja sobie dokończę ten budynek, dodam takie świąteczne ozdoby, żeby to błyszczało i świeciło, tak jak na przykład tutaj, czy może nie z tej strony, bo to z tej strony błyszczy, albo tak jak błyszczy mi tutaj ta chatka z piernika, także w przyszłym odcinku się z wami przywitam i pokażę wam, co ostatecznie udało mi się stworzyć. A póki co się z wami żegnam i dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek, że podobają wam się zmiany i że zobaczymy się następnym razem. Cześć!